Jankos.
Janko, kurwa, to jest kurwa Janko z idioto jeba.
Jankos Smurf.
Mieszkasz w Polsce, mów po polsku. Polska dla Polaków, kurwa.
On jest popularnym tym.
Dla
Ej, ale...
L G B.
Polska dla Polaków.
Ale...
Normalna rodzina, chłopak i dziewczyna.
Ale ten, niech ci będzie Jankos, to tak gra Warwickiem, że to jest... Mm.
On, ale zawsze mu banują, jak gra. Na tych meczach takich profesjonalnych to zawsze mu banują Warwicka.
Dzisiaj oglądałem parę tych meczy do tej misji. To bardzo było, bardzo dużo ludzi wybierało Trundla na dżunglę.
Trundla?
No. Tylko że to była turecka scena sportowa, więc wiesz. Ej, pierwsze Q? Chyba tak. Te. Ładny jest ten skin do Mastera, nie powiem, że nie.
Patrzyłeś kiedyś z dołu na Yordla? Gdzie jest Sionik? Rengar od Blue zaczyna?
Nie wiem.
Bo nie ma Siona.
No, nie musi, może być pod wieżą.
To co ja mam Ani? What the fuck?
Co?
Ja mam Ani?
Najwyraźniej.
A Yasuo na A D C. Jebany chuj. Myślałem, że Yasuo będę miał.
Jakby też Maciek mógł, to jak już się pojawi Red, weź tam postaw Warda.
To chcę zrobić.
Proste, byniu.
Powinien zjeść to manię, ale nie wiem.
Hmm?
Powinieneś ją zjeść.
Nie no, Ani dobra jest.
Zależy, czy ktoś umie, bo ona ma trudne te.
Nieprawda, ona ma łatwiutkie.
Teraz ci zgankuję, Maciek, tylko sobie wezmę reda. Chociaż na trzecim levelu, czy ja chcę gankować?
Oczywiście, że tak.
Nigdy nie grałem masterem na dżungli, to nie wiem, nie? Bo uważam to za dość... No, nubowskie, nie powiem, że nie. Ale mam skina, to zagram. Opa, już idzie Nunu Wilump. O nie. Elo, gościu.
No.
Nie wiem, co on próbował zrobić, ale dostałem jego reda.
Możesz mnie zgankować, jak jesteś.
Czekaj. Sion jest zabity, ale dobra, jest zbyt pod wieżą. Już idę.
No, u mnie tu Anka poszły.
Ach! Miniony go zasłoniły.
No i pięknie.
Zaraz będziesz tu do, do mnie musiał, mnie zaraz zabije.
To nie daj się zabić?
Dobra rada.
No, nie ma co, nie? To uciekaj stamtąd powoli, gościu.
Mam flesza w razie, że... Roborumble. Aha, Nunu i Willam. Nie. Tutaj chcieli już mnie zgankować, a ty śpisz.
Dwóch byli?
Tam, idzie do
Nunu,
A
ciebie, idzie do ciebie.
Willam.
no, no idzie do mnie. Idzie do mnie, no.
Też ci idę. Czekaj, idę, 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 idę.
<laughs> Czekam tylko i użyję mojego E. <laughs>
Nie, dobra, poszedł co to ja też sobie idę.
Idzie Sion, czy nie no.
Jak cię ma gdzieś, to ja też cię mam gdzieś. Ja zaraz cofam po... Ale żem kliknął.
Ona sobie zwardowała od dołu, gdzieś idzie.
Chyba będą robić smoka.
No to dawaj ich jebiemy na łeb.
Czekaj, bo wilka se kończy. Jak nie... Nie, nie robią. Wardowała chyba.
Chyba.
No. Zaraz ci zgankuję, tylko sobie wezmę grampa.
Kurwa, Hubert, zero pomocy. Powiem ci tak.
Zara przyjdę, gościu. Muszę item kupić, żeby coś ci zrobić, pomóc. Cofam po item, zaraz tam idę.
Też sobie cofnę po itemka.
Kurwa. Całą farmę mi niszczę, kurwa, bo ty nie chcesz mi przyjść i pomóc.
Maciek, nie obsraj się.
Zero farmy mam.
Nie obsraj się.
Gościu, zamknij łeb.
Nie podnieć się tak, bo on cię właśnie zaraz...
No ale jak ty nie chcesz mi pomóc, to tak to właśnie wygląda.
No przecież idę, ty jesteś ślepy czy głupi?
Tak jesteś kurwa.
Jesteś ślepy, głupi, tępy czy zjebany?
No kurwa, no ty idziesz za wolno. Proste.
Jesteś kurwa głupi.
Czy teraz pierdol od niego dostaniesz i na tym się skończy.
Gdzieś? Obsrał się.
A nie ma warda.
Jesteś kurwa cienki człowiek. Jak kurwa jak ten Galio. Cztery razy wbijał kurwa i cztery razy mu nie wyszło.
Nie idź, nie idź, nie idź, nie wychodź.
Nie, nie, nie. Ja sobie biję tego. Postawiłem ci wardę od góry jak coś.
Kurwa.
Dzięki.
No muszę sobie nabić ten poziom, żeby mieć R-kę. Wezmę Sereda, Maciek, i ci pomogę. Bo będę miał poziom akurat.
Postawił sobie warto. Albo gdzieś szedł. Nie, idzie, idzie.
Mogę ci zgankować, wybieraj. Chcesz czy nie chcesz?
Przydałoby.
Czekaj, niech trochę przepuszuję, bo jest za płasko.
Nunu idzie, Nunu idzie na górę.
To ja idę zabić Nunu, Maciek.
Dobra.
Idzie, idzie, idzie ten do ciebie.
Idę, idę, idę. Bi- A nie, dobra, nie idę.
Nie idź, nie idź. Obsrało się. Trudno. Mam item. Co to było?
O kurwa, Sion leci.
Ale nie Sion mnie zabił, więc pół biedy. Ja idę zrobić smoka.
Ta Ania jest cienka.
Mówiłem ci, że ją zjesz.
S. Człowiek, on jest cienki, chłopie. Ile ma życia? A ciebie tam nie ma.
Bo byłem teraz na bocie, jeśli nie zauważyłeś.
No i on se kurwa cofnie, zanim ja dobiegnę, to el. Po chuj grasz kurwa tanim chujem.
Maciek, zobacz statystyki do chuja, nie? Ty też zrozum, że ja się tam nie pojawię w sekundę i nie zawsze mogę, nie?
Gościu, musisz. To jest twój obowiązek.
<laughs> Jesteś dżunglerem.
Weź ją, niech przepuszuje trochę, Jay.
Nie, nie idź, nie idź na nią.
W chuju to mam kurwa, ja, ty musisz i tyle i koniec. Nie, to było...
No po chuj tu wychodzisz. Pedale.
Bo kurwa, kula się zbagowała. A tu kulę widzę w tym tęczu. Zszedł gdzieś.
Do mnie. No, do mnie.
Dawaj go, dawaj go. Dawaj go, rumble boom.
Co je? Kurwa, no tak, to jest Sion. Zapomniałem sobie, kurwa ma. Jaj. W chuju mam.
<laughs> Zaczyna się.
No kurwa, gościu, zapominam se, że skurwysyn przecież takie ma akcje rozjebane. Kurwa się rozpierdolił jak na psa. Chuj mu w dupę. Frajer jeba. Rumble. Tylko Siona chłopie trzeba zabić, no. Hubert.
Dobra, słyszę. A przecież go zabiliście dopiero co.
No to kurwa czeka. Ale kurwa jeszcze raz trzeba go zcisnąć. On jest kurwa za potężny, on już ma pierwszy item.
Ja też.
A ja nie, no bo kurwa mnie ciągle punchuje, ale Hubert ma mnie w dupie, kurwa.
Chujowy dżungler, chujowy dżungler.
Mówię, żeby mi przyszedł pomóc, to ma mnie w chuj.
Jak? Miałem wystarczająco H P, ale szczegół.
Ania schodzi na bota.
Nie, nie schodź. W dupie to ma.
Jeden.
Odrodzę się, od razu do ciebie idę, nie?
Idę na Siona, idę na Siona. Także możesz go powoli tam...
No spierdala bez cienki.
On ma warda tu.
On ma erkę już pewnie.
Dawaj, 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 dawaj go.
Nie zdążę tam dobiec, zanim on ucieknie wam. Chociaż? Pamiętajcie, że on się odrodzi zaraz, także od razu...
Kurwa, jungler nic, kurwa, zero help, report.
Maciek, byłem trzy kilometry dalej, nie?
Nie no, kurwa, taki dżungler, że ja ci muszę pomagać, kurwa, nie?
Ta, kurwa.
Ja pierdolę, jakie cwele jebane widzieli ich.
<laughs>
<laughs> Kup do jednego warda
Kurwa, zaraz piszę report J G zero. Pa już się kurwa tepa menę.
Ja tego
No, no, no. Nunu chciał mi ukraść kraba i stwierdził, że a dobra, to zużyję porażenie. Ej, kula się zbagowała.
No. Też ją widzisz tu?
No.
I co jest najgorsze, że on się kurwa może tu ukryć, ja go nie będę <laughs> widział.
Co oni odpierdalają?
Lubię Herolda, ja mu zaraz go ukradnę. Elo. Zrobili mi Herolda, no, tyle.
Bije mnie ten Nunu.
Nic ci nie poradzę. Idzie do ciebie Sion, więc lepiej uciekaj.
I gościu, ja musiałem się z nim napierdalać, no to ja bym nie uciekł.
Mam Herolda, to ci go potem puszczę, Maciek.
Kurwa, bym się ten nie bił z nim, to bym mnie rozjebał na psa.
Rób smoka, Hubert.
Wiem, właśnie idę. A potem pomogę na bocie, bo ich cisną. Tylko se blue wezmę najpierw, wiesz? No, no nam idzie, chyba idzie po smoka. To se chwilę jeszcze odpuszczę. O, o, widział mnie. Nie mogę stawiać wardów, bo mam oko Herolda, nie?
Ty, Sion jest zjebany, robi pancerz, jak ja jestem a...
Pozdro sześćset, gościu. Nice.
Pierwsza?
Pierwsza.
No i kurwa, łatwo.
Dawaj tego Nunu i Willumpa.
O kurwa, leci Sion. Gdzie jesteście?
No chuju, musiałeś mi zajebać trzy trupy, nie?
Gościu, jak będę miał nafidowanego mastera, wiesz co się będzie działo?
Bo nie byłbym z tobą.
Gdzie wy jesteście, kurwa?
O, zaczyna się, zaczyna się. Chciałbyś, nie? Idę do ciebie, Maciek. Puszczę ci Her e, Herolda zaraz tam na topie. Tylko ci pomogę najpierw. Tylko że nie mam erki, to może być problem.
No, bo, bo on jest potężnym gejem, nie? Ja się boję go.
Musimy spowodować, żeby cofnął do bazy, to wiem na pewno. Chyba ma warda, ma warda, ma warda. Mhm.
Gdzie?
W krzakach, bo mnie widział.
Nie, ja postawiłem kontroli. O kurwa, ale nas tu zamiata.
Ale was, ale was zruchał. Zruchał was.
Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj.
Nie zdążyłbym, ale zabiłem go.
Ja idę na no.
Maciek, bo mi zaraz Herold minie, ja ci go puszczę już z bazy na topa, ale wiesz, co on ci zrobi, to ja nie wiem. Pasi ci to.
Puszniemy tego topa, puszniemy tego topa.
Ja za wam puszczę za piętnaście sekund Herolda, tylko on będzie szedł od samej bazy.
Chłop kurwa kulę z bago. Zadowolony kurwa z życia.
Czy może bardziej na pota puścić, bo wy macie tam to. Nie, jak chcecie, mówcie szybko, szybko, szybko.
Nie wiem, obojętnie mi to jest.
Obojętne.
To puszczam na topa. Idzie tam do was powoli.
Akurat sesjon przyjdzie i będzie kurwa... Leci, leci, leci.
Idę do was, idę do was, idę do was, idę do was.
Ale kurwa cienki. X D.
Uciekaj, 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 uciekaj. Idę na bota. Bo mają wieżę tam już. Spoko się gra masterem, ale nie chcę grać postacią dla nubów.
Zajebisty jest rumble. Chłopie.
No uciekaj, Maciek, uciekaj. Czemu ty tam stoisz, Damian? Wiesz, że ona cię widzi, nie?
Kapuję ją.
Zobacz, jakie wieża obita, chłopie tam.
Dawaj tu pół. Dobra, no nie jebać, no nie.
Mam R K, ale no nie wiem, gościu.
Ja też mam erkę.
To dawaj.
Gdzieś poszli, gdzieś poszli, nie ma ich tu.
No, elo. Dobra, dasz radę, dawaj.
Sion leci w was.
Nie dam rady, kurwa no.
Zabiłeś gościu.
Jednego kurwa.
Nice. Wezmą mi tego, blue, zaraz. Bo miska tam przeszła, oni go zobaczą i go zrobią, elo. No nie, smoka będą robić.
A no ja buduję Rabadona, mam wyjebane.
Będą robić smoka, muszę tam jak najszybciej lecieć. Pół minuty. No ja to zdążę. Szybko, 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 szybko. Ktoś chce mi tam pomóc.
Nikt. Ta kula już mnie wkurwia.
<laughs>
Serio.
A co ja mam powiedzieć, jak kurwa Sion się w niej chowa?
<laughs>
Chłop kurwa mi wali w kulę i go nie widzę.
Tylko że ukradł mi smoka, nie? Ale to już szczegół. Pusznijmy mi da szybko.
Dobra, puszujcie, ja puszuję tu.
Pa, jak będzie znikać, nie? Pa. Oho, leci Sion.
X D.
Dawaj na Siona.
Mhm.
No.
O kur... Mnie zblokowało. Dobra, jeszcze bota trzeba przycisnąć.
Nara tam pójdę.
Mhm.
Nie, jeszcze, ja w sumie mógłbym już robić sam Barona i chyba to zrobię. Jak tak patrzę. Chociaż czy zrobię sam na trzynastym? Problem mógłby być. Spróbować.
Ile można postawić tych totemi kontroli? Jeden.
Jeden, jeden. Ogólnie wartów możesz mieć trzy te zwykłych, ale kontroli jeden.
Jeden możesz mieć, ale postawić możesz trzy.
Yumi się do mnie przyczepiła na moment.
Leci Sion.
Jest on.
Nunu, od rzeki.
No, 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 Jack. Idę na Nunkę.
Ja też.
Nuńkę.
Ciekuju, złoto. Dobra, push.
Dobra, to jest S.
Idę spróbować zrobić barona, dobra, dzięki.
Nieźle. Yumi, kurwa, trochę byś uleczyła, co?
E, zaraz dostaniecie barona, tak B T W.
To ja uciekam. To se cofnę do bazy. O kur...
Myślałem, że to wróg, nie? Wystraszyłem się. Bijemy ich? Idę ci pomóc, dawaj.
Ła! Źle słyszę. Dzięki. Widziałeś tak, że słyszałem, czy nie?
Widziałem.
Chłopie. Ja za ścianę chciał uczyć, a tu jest. Lipa.
Idę po item. Albo kończymy w sumie, dobra.
Aha.
Better Jungle wins.
Haha.
Haha. Ale to tylko dlatego, że grałem masterem. Master to gówno, mimo